Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Powiem wam szczerze, nie spodziewałem się, że już w czwartek kurier do mnie dotrze z przesyłką od wujka Bohuna. Już sobie pozwoliłem taśmę porozpinać i tak jak wam mówiłem, zrobimy takiego openinga. Taki kartonik, widzicie? Sobie przyszedł od wujka z Kajtkowic. I zobaczymy, co tu w środku będzie. Oho! <laughs> Wujek wspominał, że do kawy jeszcze coś będzie, jakiś drobny poczęstunek. Super. Zaraz będziemy kosztować. No i co my tu mamy? Obudowy. Tak jak wujcio wspominał, 3 do wyboru. Już chyba się domyślacie, co? Co to będzie? Ale proszę bardzo. Dodatek do tego wszystkiego. Google 3D. Super. <laughs> I to co najważniejsze. Musimy odwinąć jakoś jedną ręką, muszę sobie poradzić. Samsung Galaxy S7 Edge. Krótko przez wujka użytkowany, zaledwie pół roku. I proszę bardzo. Teraz tym będziemy sobie nagrywać monologi. Tylko jeszcze muszę do wujka zadzwonić, się popytać o pewne rzeczy. A dokładnie mi chodzi o to... Kurczę, co ten... O, już telefon się buntuje, bo pójdzie w odstawkę z nagrywaniem. Muszę się tylko wujka dowiedzieć, jak się nagrywa to, żeby był z przodu i z tyłu obraz, tak? O, tu jeszcze coś jest. O to co to? Głośnik? No proszę. Kurde. I ładowarka. Także czekajcie, ja wezmę troszeczkę, ogarnę tę folię, żeby zobrazować to wszystko. Tak więc góralek. <laughs> Trzy obudówki. Co najważniejsze oczywiście telefon. Łap ostrość tych cholerów. Telefonik Samsung S7. S7 Edge. Google do oglądania filmów w 3D. I rzecz jasna kabelki do ładowarki i podejrzewam, że to jest chyba głośnik, co? Wiecie co? Ja teraz naprawdę nie wiem.
Co to jest? Na pewno w komentarzach będzie, a zresztą zaraz wujek mi powie. Dobra, tak więc do usłyszenia, do zobaczenia. BARTASS się kłaniał.